Witam, nazywam się Wiktoria Zimna i jestem reporterką Ekspresu Jedynki. Będziemy relacjonować dla Was najważniejsze wydarzenia, które mają miejsce w naszej szkole. Przedstawimy także wywiady z osobami, dzięki którym nasza jedynka funkcjonuje, a także z Wami, bo jesteście u nas najważniejsi. Nie będzie to cykliczny program, ale będzie często gościć na antenie. Jeśli macie cokolwiek ciekawego, piszcie, dzwońcie, mówcie. A dziś w programie Mistrzostwa Koszykówki klas piątych i szóstych oraz Dzień Sportu Bonniwell. Powiatu w koszykówce dla klas piątych i szóstych odbyły się w naszej szkole. W pierwszym meczu nasza drużyna zmierzyła się ze szkołą podstawową nr 2 w Gniewkowie. Dzięki dobrej pracy w obronie Bartosza Filipiaka w całym meczu straciliśmy jedynie 18 punktów. Dobra gra obronna przełożyła się na liczne kontry, w których zdobyliśmy większość 34 punktów. Zwycięstwo nie przyszło łatwo, ale było zasłużone. W drugim meczu walczyliśmy bezpośrednio o mistrzostwo powiatu. W drużynie naszych przeciwników z Wrocławia znajdowali się zawodnicy trenujący w drużynie SKS Kasprowicz. Po pierwszej kwarcie zakończonej remisem okazało się, że mecz będzie bardzo wyrównany. W drugiej kwarcie przeciwnik odskoczył nam na 3 punkty, które do przerwy udało się zniwelować. Trzecia i czwarta kwarta były równie zacięte. Prowadzenie zmieniało się co chwilę, w końcu do rozstrzygnięcia meczu potrzebna była dogrywka. Zwycięstwo było bardzo blisko, zabrakło już tylko sił i doświadczenia. Nasi zawodnicy prezentują to, co nauczyli się na lekcjach wychowania fizycznego. Przegraliśmy 34-30, ale i tak możemy być z siebie dumni, bo nawiązywaliśmy walkę i pokazaliśmy się z dobrej strony. Na wyróżnienie zasługują chyba wszyscy. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Dzień Sportu włączyłem. Podzielono go na dwa etapy, dla klas 1-4 i 5-8. Na drugiej godzinie lekcyjnej odbyło się uroczyste rozpoczęcie z przemówieniem naszej pani dyrektor i pana Zenona Tomaszewskiego, kierownika działu administracji włączyłem. Następnie zrobiono wspólne zdjęcie oraz rozpoczęły się konkurencje dla klas 1-4 składające się z toru przeszkód. Na czwartej i piątej godzinie lekcyjnej klasy 5-8 zagrały klasową na czas z lwa ognia. Na zakończenie tego dnia każda klasa dostała dyplom i puchar, a szósteczki po paczce żelek.